Do licznika. Słyszeliście to? Do licznika. I kontrolę mogą wykonywać do licznika, bo licznik i do licznika jest ich. Za licznikiem w stronę domu albo do licznika od strony domu, to sobie mogą kontrolować u siebie. Nie ma czegoś takiego jak taka agencja, której dałby minister energii, bo to musiałby dać minister energii uprawnienia, koncesję do sprawdzania takich instalacji fotowoltaicznych, czy sprawdzania czegokolwiek w waszym domu, jeśli nie ma takiej koncesji, nie ma takiej możliwości, nie ma takiej opcji, żeby wchodzić. Chcą od was wiedzieć różne ciekawe rzeczy, typu jaką macie instalację, czy macie magazyn, czy ile zużywacie energii, jakie macie plany, typu na przykład, czy nie chcecie czasami zamontować pompy ciepła. To jest zwykłe zbieranie danych. Zbieranie danych osobowych, danych nawet więcej niż tylko osobowych. Oczywiście poproszą o numer telefonu, bo żeby jak oni to skontrolują wszystko i sprawdzą, to dadzą wam znać, czy tam jest wszystko w porządku i tak dalej. Zbiorą wszystkie dane tylko po to, żeby później te wasze dane albo przehandlować dalej, albo za chwilę samemu wam przedstawić oferty nie do odrzucenia. Okazuje się, że kontroli w takich tematach zupełnie nie ma, nie może być nawet.